Kultura na wprost to cykl warsztatów plastyczno-teatralnych poświęconych zagadnieniom scenografii i charakteryzacji, również aktorstwu, plastyce ruchu, kreacji postaci i przygotowywaniu spektaklu. Do udziału w projekcie pragniemy zaprosić młodych mieszkańców Olechowa. Olechów to osiedle, które znajduje się na obrzeżach Łodzi. To osiedle sypialnia, w którym młodzi ludzie nie mają co ze sobą zrobić w wolnym czasie. Nie ma tu żadnych miejsc skupiających lokalną społeczność, nie licząc dwóch kościołów i trzech szkół. Dlatego właśnie chcemy im zaproponować kulturę na wprost. W ramach zajęć warsztatowych uczestnicy zapoznają się z tworzywami dzieła teatralnego. Wcielą się w twórców, aktora, reżysera, scenografa, happenera. Stworzą instalacje, obiekty, etiudy i happeningi, również w przestrzeni miejskiej. Wyjdą z teatrem na ulicę, na wprost widzów i przypadkowych przechodniów. Ośrodek Kultury Górna zrealizuje ten projekt w partnerstwie z Fundacją form.art. To łódzka organizacja pozarządowa, która wyspecjalizowała się w działaniach teatralnych o charakterze ulicznym i happeningowym. Z naszego doświadczenia wynika, że młodzież świetnie się otwiera w trakcie tego typu zajęć. Uwrażliwia się na sztukę, na rzeczywistość i na siebie nawzajem. Zaproponowana przez nas metoda edukacji kulturalnej jest nowoczesna i innowacyjna ze względu na charakter partnerstwa międzysektorowego oraz ze względu na wykorzystywanie nowych mediów, internetu. Chcemy pokazać młodzieży, że nowe media i internet to świetne narzędzia służące edukacji kulturalnej z zakresu teatru. W ramach warsztatów wykorzystywać będziemy utwory muzyczne pochodzące z bazy Creative Commons. Pokażemy tym samym młodym ludziom, jak korzystać z zasobów internetowych legalnie, przeciwstawiając się tym samym piractwu. Założymy też blog projektu, zamieścimy na nim informacje związane z historią teatru, z jego różnymi stylami, twórcami. Na blogu umieszczone też będą scenariusze warsztatów, opisy stosowanych metod, technik oraz dokumentacja fotograficzna i filmowa. Blog będzie swoistym kompendium wiedzy teatralnej, z którego będą mogli korzystać animatorzy, edukatorzy i hobbyści. Obligatoryjnie działać będziemy na Facebooku. Powstanie fanpage projektu zawierający dokumentację foto, wideo, komentarze, uwagi uczestników. Cały materiał dydaktyczny zostanie zebrany również na płytach DVD. Płyty te roześlemy do domów kultury, szkół i organizacji. Będą one również dostępne w Wydziale Kultury Urzędu Miasta Łodzi i u nas w Ośrodku Kultury Górna. Kultura na wprost.